Siema, jestem Benek.
A ja Zenek, witamy na naszym kanale. Dzisiaj przed nami lampa ze znakiem zapytania.
To znaczy, że mamy pytanie, które jednak nie ma nic wspólnego z naszą ścianą wyróżnień.
No ale wszystko po kolei. Najpierw robótki ręczne.
Mamy papier kolorowy, ołówki.
Zaczynamy, a Was zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy. Co, jedziemy?
Tak, robimy.
Nie wiem, czy to jednak to tak. O.
Jeszcze nie wiedzą, co to będzie.
Jak widzicie, nasze łapki już gotowe. Jest paluch w górę i paluch w dół. A służą one do oceniania twórczości youtuberów.
Znajdują się pod każdym filmikiem na każdym kanale. W sumie wszyscy je znają, a nie wszyscy klikają. A tym, co klikają, serdecznie dziękujemy.
Widzimy, że wyświetlenia nie idą w parze z łapkami i tak na przykład na sto odsłon jest czterdzieści łapek. I nasze pytanie brzmi...
O co tu chodzi?
W tym momencie pozdrawiamy wszystkich fanów Naruciaka.
Naruciaka również.
Sprawa jest prosta, a i tak nie wiadomo.
O co tu chodzi?
W grę może wchodzić lenistwo,
A może zapominalstwo?
być może zazdrość,
Brak życzliwości?
brak myszki w zasięgu ręki.
A może są inne powody? Dziękujemy za oglądanie i do następnego razu.
Do następnego. O co tu chodzi?
O co tu chodzi?